Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Miłosz i witamy Was w kolejnym odcinku naszego wspólnego podcastu All About the Blues. Jest to podcast, w którym dwóch dobrych znajomych dyskutuje na temat drużyny z niebieskiej części Londynu i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat meczu z Manchesterem City, który odbył się wczorajszego dnia.
Poprzedni odcinek nazwaliśmy Lampard in czy out i tak naprawdę ten moglibyśmy nazwać dokładnie tak samo. Po meczu z Manchesterem City mamy jeszcze więcej znaków zapytania i jeszcze więcej wątpliwości, czy Frank Lampard potrafi wyprowadzić Chelsea na prostą. Ale zanim powiemy o meczu z Manchesterem City, to ja się podzielę taką moją refleksją. Wczorajszy mecz bardzo przypominał mi mecze, które kończyły kariery w Chelsea, takich trenerów jak Jose Mourinho, Luis Felipe Scolari, André Villas-Boas czy Antonio Conte i nawet Maurizio Sarri. Wiadomo, że Conte i Sarri kończyli swoje przygody w Chelsea z pucharami, odpowiednio z Pucharem Anglii i z Pucharem za Ligę Europejską, ale też te mecze pod koniec ich kadencji wyglądały bardzo niebrawo, piłkarzom się nie chciało, Chelsea grała słabo, nie było w tym wszystkim taktyki, nie było w tym wszystkim pomysłu i po prostu wyglądało tak, jakby trener nie wiedział, co zrobić, a piłkarze niespecjalnie chcieli trenerowi w tym wszystkim pomagać. Zobaczymy, jak będzie teraz. Naprawdę argumenty za Frankiem Lampardem powoli wypadają mi z ręki i nawet nie wiem, jak go bronić. Przejdźmy teraz jednak do meczu z Manchesterem City. Co działo się na Stamford Bridge?
Jak wszyscy dobrze wiemy, 3 stycznia 2021 roku rozegraliśmy nasze pierwsze spotkanie w Premier League po nowym roku i to było spotkanie przegrane z Manchesterem City 3-1 na własnym stadionie. Tutaj warto wspomnieć o tym, że od samego początku startu Premier League w tym sezonie Chelsea nie przegrała u siebie żadnego spotkania oprócz tego inauguracyjnego z Liverpoolem. Kolejnym plusem było to, że, znaczy plusem dla nas tak naprawdę, było to, że Manchester City rozgrywał swoje spotkanie z dość okrojoną kadrą. Tutaj kilku zawodników wypadło ze względu na koronawirusa. Największym chyba minusem dla Manchesteru City była zmiana bramkarza z Edersona na Steffena. Czy to był minus dla Manchesteru City? Nie powiedziałbym, ale o tym troszeczkę więcej powiemy w dalszej części podcastu.
Sam mecz zaczął się dla nas bardzo źle. Właściwie zaczął, trudno powiedzieć inaczej, ale można, jeżeli byśmy chcieli bardzo pozytywnie patrzeć na to, co się działo na Stamford Bridge, to 15 minut próbowaliśmy atakować, ale potem wszystko się posypało. W 18 minucie bramkę strzelił Ilkay Gündogan, w 21 Phil Foden, w 34 Kevin De Bruyne, który jest byłym zawodnikiem Chelsea i trzeba przyznać, że wyjątkowo lubi strzelać bramki przeciwko The Blues. I właściwie już w 34 minucie mieliśmy wszystko pozamiatane. Potem druga połowa była bardzo nudna, Chelsea niby próbowała atakować, ale średnio to wychodziło. W sumie oddali piłkarze Franka Lamparda tylko jeden strzał i była to naprawdę żenująca połowa. Piłkarze Chelsea nie mieli za bardzo pomysłu i ochoty, żeby grać, a Manchester City się bawił i cud, że nie strzelili nam kolejnej bramki. Na otarcie łez w 92 minucie po bardzo ładnej asyście Kaja Havertza do siatki Stefena trafił Callum Hudson-Odoi. Tak już jest w naszym podcaście, że z naszej dwójki tą bardziej pozytywną osobą jest Miłosz, dlatego Miłosz, jakie plusy można dostrzec we wczorajszym meczu? Bo wydaje mi się, że jesteś jedną z nielicznych osób na całym świecie, która jakiekolwiek plusy umie wskazać.
Tych plusów było na pewno mało w tym meczu. I tutaj warto wspomnieć o tych 15 pierwszych minutach, o których tam troszeczkę wspomniałeś. Moim zdaniem tutaj fajnie rozpoczęliśmy spotkanie, ponieważ było widać, że chcemy zaatakować i od razu ukąsić tę defensywę Manchesteru City, która była troszeczkę dziurawa po tych małych stratach. Natomiast potem te nasze ataki przeniosły się na kontrę Manchesteru City i zaczęliśmy przez to tracić bramki. To jest taki plus w minusie, bo było widać, że Frank Lampard miał jakiś pomysł na początek spotkania, natomiast chyba zbyt dużo sił w to włożyliśmy i zawodnicy po prostu byli zmęczeni tym natłokiem szybkich wrażeń i szybkich ataków i to się właśnie przeistoczyło w stratę bramek. Czy jeszcze jakiś plus w tym meczu znalazłem? Na pewno zmiany. To jest coś, o czym mówiłeś w poprzednim podcaście, że Frank Lampard nie potrafi robić zmian, ale jak je zrobi, to czasem one wpływają dobrze na nasze spotkanie i tu mi się wydaje, że udało mu się wprowadzić zawodników, którzy coś zmienili, bo wprowadził ich Calluma Hudsona-Odoia oraz Havertza, którzy oboje w sumie mieli wpływ na bramkę na 3-1, ale czy coś więcej dostrzegam w tym spotkaniu? Wydaje mi się, że nie. Był taki obrazek podczas tego spotkania, że Frank Lampard usiadł na ławce trenerskiej, wzruszył ramionami, pokiwał głową do Jodiego Morrisa i było widać, że on po prostu jest zniesmaczony i chyba nie to chciał wprowadzić w tym meczu, a czegoś innego był świadkiem.
Myślę, że wszystkie te plusy można przebić w minusy, bo to, że ruszyliśmy na początku do ataku, to nic nie znaczy. Potem taktycznie Chelsea została kompletnie rozegrana, te akcje Wszystkie trzy właściwie, ale może odejmijmy bramkę De Bruyne, bo była po kontrataku i zajmijmy się Fodenem i Gündoganem. Akcje były bardzo ładnie rozegrane, obrona Chelsea właściwie stała i się patrzyła. Gündogan świetnie jeszcze ograł tuż przed strzałem Thiago Silva, który przyzwyczaił nas do fantastycznych występów i do tego, że go się po prostu tak wykiwać nie da, a tutaj Gündogan, nawet przecież nie mówimy tu o urodzonym strzelcu, a o raczej takim środkowym pomocniku, właściwie z łatwością, nie chcę powiedzieć z łatwością tak naprawdę, bo Gündogan do słabych zawodników nie należy, ale to wszystko wyglądało tak prosto, zabawił się z Thiago Silvą jak z dzieckiem.
Mhm.
Drugi plus, o którym mówiłeś, czyli te zmiany. To rzeczywiście był jakiś plus, że oni weszli na boisko, tylko pytanie, dlaczego weszli tak późno, dlaczego Frank Lampard nie zmienił składu po przerwie. Nie rozumiem tego, bo to właściwie straciliśmy kilkanaście minut po przerwie, bo piłkarze Chelsea wyszli na drugą połowę i <laughs> nic nie robili. Wszystko to wyglądało dokładnie tak samo jak przed gwizdkiem sędziego i dlatego trudno mi powiedzieć, dlaczego Frank Lampard nie wprowadził zawodników wcześniej, dlaczego Kai Havertz dostał tylko 13 minut wczoraj, skoro Mateo Kovacic był jednym z najgorszych zawodników na boisku, przynajmniej według mnie. Był fatalny, nie tracił piłki, nawet tracił w takich najprostszych momentach na wyprzedzenie. Piłkarze Manchesteru City go wyprzedzali, podawał niedokładnie, w ogóle nie dryblował, nie było żadnego pomysłu po prostu. Jakby Frank Lampard zdecydował się zdjąć Kovacicia w 30 minucie, to myślę, że nikt by się nie zdziwił. A tak zdjął też bardzo słabego Ziyecha i N'Golo Kante, a Kovacicia dopiero, dopiero zdecydował się zdjąć w 77 minucie i dał Kaiowi Havertzowi 13 minut. Nie rozumiem tego, ponieważ mecz już tak naprawdę był przegrany w 34 minucie, więc jeżeli chcemy, żeby Kai Havertz zaczął grać dobrze, to musimy mu dać więcej czasu. A Kai Havertz dostał 13 minut.
Tak, tu się z tobą zgodzę.
Ja tego nie rozumiem wszystkiego, więc te zmiany mnie nie przekonują i w ogóle my ten podcast zaczęliśmy bardzo pozytywnie, ale tak naprawdę tematem numer jeden w internecie, w mediach, wszędzie, gdzie mówi się o Chelsea, jest nie tyle co mecz z Manchesterem City, a to, kto będzie nowym trenerem Chelsea, bo właściwie media już Franka Lamparda spisały na straty i ja się naprawdę nie dziwię. Wspomniałeś o tym, że Manchester City wyszedł na ten mecz osłabiony. Nie było między innymi Edersona, nie było Walkera czy Jesusa, a mimo wszystko i tak bardzo dobrze zagrali i mimo wszystko to my wyglądaliśmy jak drużyna, w której brakuje po prostu kilku zawodników. Nie umieliśmy nic zrobić, a rzecz, która mnie najbardziej bolała, to to, że Bramkarz Manchesteru City, Zach Steffen, debiutował w tym spotkaniu. Debiutował w Premier League w bardzo ważnym meczu, ponieważ to był ważny mecz i dla The Blues, i dla The Citizens, którzy się odbijają powoli od dna i wracają do czołówki. A my w całym spotkaniu w 92 minuty oddaliśmy tylko 2 strzały, a więc nawet nie wpadliśmy na to, żeby sprawdzić nowego zawodnika City, właściwie nie tyle co nowego, co debiutującego zawodnika City. Przecież on debiutował, nawet jakby był kandydatem na najlepszego bramkarza na świecie, nawet jakby miał być nowym Neuerem, to i tak to był jego debiut i na pewno był zestresowany i na pewno mógł popełniać błędy, ponieważ to jest ludzka sprawa, że w debiutach tak, i to jeszcze na takim szczeblu, w tak ważnych meczach się błędy popełnia. A tutaj nawet tego nie sprawdziliśmy, nawet nie oddawaliśmy strzałów. Śmieszny jeden strzał w pierwszej połowie i w drugiej połowie pod koniec sam meczu bramka Calluma Hudsona Odoiego. Nie rozumiem tego, naprawdę, naprawdę tego nie rozumiem. Nie wiem, jaki był plan Franka Lamparda na ten mecz. Nie wiem, czy w ogóle jakiś był. Jeżeli był, to piłkarzom na pewno się nie udało go zrealizować. Tutaj według mnie w minusach możemy punktować właściwie każdego, zaczynając od Mendiego, który w pierwszej bramce mógł się zachować lepiej i to obronić. Gdyby to był Kepa, to ludzie by wrzucali już memy i jechali po nim strasznie. A przy drugiej bramce nie dopilnował krótkiego słupka, który po prostu powinien być przez bramkarza zawsze chroniony i bramka, która wpada po krótkim słupku, zawsze jest trochę na konto bramkarza. Mówiłem o Thiago Silvie, ale tak samo Ben Chilwell, Kurt Zouma, Cezar Azpilicueta, który też mnie bardzo zawiódł, i środek pola, który w ogóle w tym meczu nie funkcjonował, i Kovacic, i Kante, i tak naprawdę.
Nie istniał po prostu.
I tak możemy wymieniać i możemy też się pastwić nad Wernerem, ale też nie wiem, czy do Wernera można mieć żal za co.
A to nie, to ja do Wernera no właśnie żadnego problemu do Wernera w tym meczu nie miałem. Moim zdaniem właśnie Werner w tym spotkaniu chyba rozegrał lepiej niż reszta całego naszego zespołu, bo on próbował, może nie miał zbyt dużo sytuacji, no bo nikt mu nie podawał, ale on widać było, że on się w tym spotkaniu starał, tak samo jak Havertz, oni chyba chcieli pokazać, że warto na nich stawiać i że oni chcą pokazać się w tej drużynie. No i Werner moim zdaniem w tym meczu zagrał troszeczkę lepiej niż w innych meczach, a ty bym jeszcze, przepraszam, że ci się wtrąciłem.
Ale nie oddał strzału.
Tak, nie oddał strzału, to jest racja.
Nie oddał strzału, więc to jest takie wszystko... No, Boże próbował, ale nie oddawał strzałów, jest napastnikiem, ale też w ogóle nie miał sytuacji, więc Werner to dla mnie taki, no był na tym meczu, biegał po boisku i tyle. Trudno go jakkolwiek ocenić, i zwalałbym na kogo innego.
Tak. Przytoczę taką jedną śmieszną myśl, którą przeczytałem jeszcze wczoraj przed meczem. Było zdjęcie Wernera i był podpis cierpienie młodego Wernera. I tu fakt, no ten Werner ma pecha, ale w tym meczu nie było aż tak źle.
Całym podsumowaniem tego meczu z Manchesterem City może być sytuacja, w której Werner zamiast kopnąć piłkę, kopnął chorągiewkę przy narożniku i to podsumowuje nie tylko to spotkanie, ale też ostatnie po prostu 3 tygodnie, bo naprawdę mówimy o czymś trochę niesamowitym, o czymś, czego mogliśmy się spodziewać.
Tak.
Rozmawialiśmy też 2 miesiące temu, że ten koniec grudnia, czy tam przełom grudnia i stycznia będzie bardzo trudny dla Chelsea i będzie definiujący jako drużynę i tak nas zdefiniował po prostu, że na ten moment jesteśmy dziadami i tyle. Trudno, naprawdę, miesiąc temu, dokładnie miesiąc temu po zwycięstwie z Leeds United 3-1 na własnym stadionie objęliśmy pozycję lidera Premier League i wtedy chyba nikt się nie spodziewał, że przez 4 tygodnie sytuacja może się całkowicie odwrócić i my już częściej niż o nazwiskach piłkarzy będziemy słyszeć nazwiska takie jak Brendan Rodgers, Allegri czy Tuchel.
Jeszcze Jeszcze szybko dodam do minusów ustawiania się podczas stałych fragmentów gry. I nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale drugi raz popełniliśmy ten sam błąd przy drugim rzucie wolnym. Przy tym pierwszym poszła kontra Sterlinga i nie wiem, czy to zauważyłeś, ale wszyscy nasi zawodnicy stali na linii z zawodnikami City, a Sterling stał sobie przed tą linią. I gdy Kante chciał uderzyć na bramkę i uderzył w przeciwnika i ta piłka się odbiła do Sterlinga, to nie było żadnego zawodnika, który by stał z tyłu, chociażby na połowie albo przed połową, żeby, nie wiem, żeby asekurować ten tył. Wszyscy byli z przodu i to mnie zdziwiło, że wszyscy się po prostu ustawili do przodu, tak jakby każdy chciał strzelić bramkę. I potem była taka sama sytuacja w tym samym prawie miejscu. Ziyech znowu dośrodkowywał z lewej strony, też był wolny i też wszyscy stali z przodu. Nie wiem, co to było za ustawienie, ale nikt nie stał na asekuracji za Ziyechem, żeby najwyżej, gdyby była jakaś kontra, żeby po prostu uciekać i wracać się i wspomagać Mendiego.
To wyglądało, jakby była 95. minuta i byśmy rzucali już wszystko na jedną kartę.
Tak.
Też mnie to zdziwiło, że mimo że już wtedy przegrywaliśmy 2-0 i to wyglądało bardzo źle, to zdziwiło mnie, że tylko Kante był na asekurację i zdziwiło mnie też to, że Kante popełnił błąd, powinien kopać piłkę byle gdzie, on zwykle jednak się nie myli, a kopnął prosto w głowę Sterlinga. Ale rzeczywiście to było bardzo zastanawiające, dlaczego obok niego nie ma na przykład Cezara Azpilicuety czy Mateo Kovacicia, nie wiem, takich zawodników, którzy by tę piłkę umieli jakoś wybić, czy ewentualnie sfaulować zawodnika, żeby nie wychodził na czystą pozycję, a tak przy takim ustawieniu daliśmy pretekst do kontrataku i ostatecznie Kevin De Bruyne ten mecz zakończył po 2 kwadransach.
Dokładnie. Przechodzimy teraz do naszego fragmentu szybkie strzały, oczywiście szybka ocena, dwa zdania i lecimy dalej. Więc na sam początek zapytam cię o naszego kapitana, czyli Cezara Azpilicuetę.
Azpi według mnie zagrał bardzo słabo i mnie rozczarował. Jak Chelsea słabo zagrała, tak Azpi zagrał fatalnie. Jego strona, ta strona, na której była Azpilicueta i Ziyech, była po prostu okropna. Nie dało się na to patrzeć. Co tu dużo mówić. W ataku nie było żadnego pomysłu, nawet Azpilicueta nie umiał porządnie dośrodkować, a w obronie stworzyli autostradę dla zawodników City i właściwie każda akcja tam przechodziła. I Azpilicueta nie umiał nic temu zaradzić, od Ziyecha nie dostawał żadnego wsparcia, więc to wyglądało bardzo źle, a Azpilicueta to takie max 3 na 10 ode mnie.
Jeszcze warto wspomnieć, że to był jego 400. mecz w ogóle, więc mógł się pokazać, a niestety w ten 400. mecz no nie pokazał się w ogóle.
Piłkarze City zepsuli mu trochę jubileusz. Ciebie zapytam o Thiago Silvę, o naszego wicekapitana.
No i tu zawsze, jak dajesz mi go do oceny, to zawsze mogę się pozytywnie na jego temat wypowiedzieć. Tutaj ciężko będzie mi powiedzieć mi coś dobrego. Jedyne, co mi się podobało, to taki wślizg, który chyba przy drugiej bramce udało mu się piłkę wykrasać spod nóg rywala, ale ta piłka trafiła chyba właśnie wtedy do Sterlinga, który podał do Fodena i wpadła bramka. Już nie dał rady się wrócić, nie miał na to siły, nie dał rady wstać z podłogi. No cóż, no cała nasza obrona zawaliła w tym spotkaniu. No i też tutaj większej oceny niż 4 na 10 nie mogę dać. Było widać, że on jest zdenerwowany w tym meczu. On krzyczał, on chciał zmotywować swoich zawodników, ale grymas na twarzy był u każdego i no cóż, no więcej nic się nie wypowiem na temat naszego wicekapitana. 4 na 10 moja ocena, a ja ci daję do oceny Edouarda Mendiego.
Trochę tak ten miesiąc miodowy naszego bramkarza minął i posypało się według mnie. Tak jak już wspomniałem, chyba omawiając ten mecz, Mendy mógł się zachować lepiej przy pierwszej bramce i przy bramce drugiej. Na pewno jakby to był Kepa, to by spotkało się to z dużą krytyką, a tak To chyba nikt go za to nie wini, a według mnie można było po prostu zachować się lepiej. Przy drugiej bramce nie pokrył krótkiego słupka, który powinien po prostu przez bramkarza być zawsze pilnowany i tutaj można większy ten minusik postawić. Poza tym nie do końca podobało mi się, jak wyprowadzał piłki, nie było to dokładne, nie było pod nogi zawodników, nic to nie dawało, właściwie często tę piłkę traciliśmy później, ale tu też ten minus trzeba rozbijać na dwie części, bo tu zawinił Mendy, ale też obrońcy czy pomocnicy, którzy po prostu nie biegali, nie wystawiali się na pozycję, nie miał Mendy za bardzo jak grać, więc też trudno go tutaj w 100% winić, ale też myślę, że na nic więcej niż 3 na 10 to nie zasłużył. Mówiliśmy obronę, to teraz co z tym atakiem? Christian Pulisic.
Christian Pulisic, zawodnik, którego zawsze chwalę, nawet gdy ludzie po nim jeżdżą i tutaj ja bym mu nadał, może nie będę dawał mu zera, bo bez przesady, ale dałbym mu 1 na 10, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale on w tym meczu zachowywał się jak taki boss, który chodzi po boisku, ma pretensje do swoich... On się zachował trochę jak Messi, gdy Barcelona przegrywa. Ręce do góry, ręce na biodra, coś tam pod nosem sobie mamrotał czasami, gdy źle podał do kogoś, miał pretensje swoich kolegów z drużyny, że oni nie doszli do podań. Miał sytuację, w której doszedł do linii, mógł strzelać, mógł pokonać Stefana. Nie wiem, on po prostu grał w tym spotkaniu źle. On się pogubił, on chciał pokazać, że jest liderem, ale tym liderem zupełnie nie był i nie wiem, no coś było nie tak w tym spotkaniu. Wszyscy chyba byli zdenerwowani na siebie, a on tym bardziej.
Ja się chyba zgodzę z tobą. Nie wiem, czy aż 1 na 10, czy nie takie 2 czy 3, ale ogólnie się z tobą zgadzam.
No dobra, załóżmy, że 2. <laughs>
Po 45 minutach chciałem, żeby na boisku go już nie było. Chciałem zobaczyć Calluma Hudsona-Odoiego. Niestety Lampard się na to nie zdecydował i Amerykanin zagrał ten mecz do końca. Zwykle na samym końcu mówię o tym, co nas czeka w przyszłości. Teraz trudno mi naprawdę określić. Trwa duża debata nad tym, który z trenerów byłby najlepszy dla The Blues, która opcja w ogóle byłaby najlepsza, czy zwalniać Franka Lamparda, czy nie. Więc przyszłość Chelsea w tym momencie jest bardzo niejasna. Nie wiadomo, co się stanie. Te najbliższe 3-4 dni mogą być kluczowe, bo jak donosi The Athletic, ale też The Telegraph, Władze Chelsea się teraz spotkają i będą omawiać przyszłość Franka Lamparda w Chelsea i zastanawiać się nad ewentualnym następcą Franka. Tutaj, tak jak już wspomniałem, padają nazwiska Brendana Rodgersa, trenera Leicester City. Według mnie to nie byłby zły pomysł, jeżeli już Franka Lamparda mamy wyrzucać, to dlaczego nie trenerem, który Chelsea zna, ale też zna ligę i z Leicester naprawdę osiągał dobre wyniki. Poza tym mamy Allegriego, mamy też Tuchela oczywiście, który niedawno został zwolniony z PSG. Dlatego myślę, że następne dni czy tygodnie będą upływały nam pod znakiem pytań, czy Frank Lampard będzie trenerem Chelsea, czy nie, a jeżeli nie, to kto go zastąpi. O tym zastanowimy się w naszym następnym odcinku. Zobaczymy, jak do tego czasu zmieni się sytuacja, bo myślę, że przez tydzień może zmienić się naprawdę dużo. Jeśli chodzi o to, z kim Chelsea zagra, to minął już ten czas, właściwie wczoraj minął czas najbardziej intensywnego okresu w tym sezonie, czy w tej części sezonu. Minął ten grudniowo-styczniowy okres naprawdę dużego natężenia spotkań i teraz będzie ich trochę mniej. Za tydzień w niedzielę 10 stycznia o 14:30 Chelsea zmierzy się z Morecambe, a na mecz ligowy przyjdzie nam poczekać do piątku 15 stycznia. Wtedy Chelsea na wyjeździe zagra z Fulham. Będziemy mieli derby dzielnicy. W tym momencie Fulham ma problem z koronawirusem, wielu zawodników choruje i mecze są odwoływane, ale ponieważ to spotkanie odbędzie się za półtora tygodnia, to myślę, że powinno odbyć się już normalnie, ale też zobaczymy. Trzeba śledzić sytuację. Naprawdę teraz wszystko jest dynamiczne. COVID atakuje w Wielkiej Brytanii. My o tym w Polsce może zapominamy trochę, bo u nas sytuacja jest już chyba z dnia na dzień coraz lepsza, ale tam w Wielkiej Brytanii jest tragedia przez nową odmianę wirusa. Dlatego po pierwsze sytuacja jest dynamiczna, bo nie wiadomo, czy Frank Lampard będzie trenerem Chelsea, czy nie, a po drugie nie wiadomo, czy mecze będą się odbywać normalnie, czy nie, ponieważ panuje pandemia. Trudne to będą tygodnie, <laughs> nie wiem, czy się, Miłosz, ze mną zgodzisz, trudne to są tygodnie.
Tak, to są właśnie, oni nie będą, one są od długiego czasu. Musimy to zwalczyć, musimy pokazać się z jak najlepszej strony w każdym spotkaniu, nawet tym pucharowym. Musimy pokazać pazur, musimy pokazać, że na co nas stać i po prostu iść do przodu. Jeżeli Frank nie zostanie zwolniony, to pokazać, niech on się pokaże tak naprawdę i włodarzom, i wszystkim naszym kibicom, że warto na niego wstawiać. Może coś się odmieni, zobaczymy.
Co wy myślicie o przyszłości Chelsea? Czy Frank Lampard powinien zostać? Jeżeli nie, to kto go ma zastąpić? Piszcie na Twitterze All About the Blues, na grupie na Facebooku True Blues Poland. Bardzo chętnie usłyszymy wasze opinie i wspólnie pozastanawiamy się, co powinien zrobić Roman Abramowicz, który na pewno już w Tel Awiwie jest zdenerwowany i myśli o tym, co zrobić z Chelsea, bo na pewno z tego, co się dzieje w tym momencie, nie może być zadowolony. Tyle jeśli chodzi od nas. Żegnamy się takim, myślę, smutnym akcentem, ale niestety tak ostatnio wygląda wszystko, co jest związane z Chelsea. Mało tu miejsca na pozytywy, ale słyszymy się za tydzień. Mam nadzieję, że już w trochę lepszych humorach. Z wami dzisiaj, jak zawsze, byli Jędrzej Święcicki, czyli ja, i Miłosz Krysiak tam po drugiej stronie.
Tyle ja.
Po drugiej stronie Polski, po drugiej stronie internetu i naszego internetowego studia. Słyszymy się za tydzień. Do usłyszenia.
Na razie.